Mam na imię Ola, od roku mieszkam we Francji. Przed przeprowadzką tutaj nie miałam nigdy w życiu styczności z językiem francuskim. Szukając dla siebie szkoły oferującej właśnie ten język, natrafiłam na Facebooku na szkołę HIBOU École. Po zapoznaniu się z ofertą przedstawioną na stronie internetowej szkoły oraz po przeczytaniu wielu pozytywnych opinii, postanowiłam skontaktować się z panią Gosią. Przed rozpoczęciem kursu byłam lekko zestresowana, ponieważ nie miałam styczności wcześniej z językiem francuskim i bałam się, czy poradzę sobie na kursie. Moje obawy zostały rozwiane już na pierwszej lekcji, ponieważ pani Gosia ma bardzo indywidualne podejście, dzięki któremu nauka francuskiego przestała mnie stresować. To, co najbardziej podoba mi się w kursie, to sposób, w jaki prowadzone są lekcje oraz ich różnorodność, ponieważ prowadzimy na nim wiele rozmów oraz konwersacji z udziałem słów i zdań z języka codziennego, które później przydają mi się właśnie w życiu codziennym i które pozwoliły złamać mi moją barierę językową. Oprócz tego dzięki platformie e-learningowej mam dostęp do odsłuchiwania oraz czytania wielu tekstów, które pomogły mi rozszerzyć oraz ulepszyć moje słownictwo. Moje efekty ukazały się dość szybko, dlatego że obie byłyśmy zmotywowane, by nauczyć mnie jak najskuteczniej i nie chodzi tutaj o tempo, tu chodzi o jakość. Dlatego gdy czegoś nie rozumiałam, utrwalałyśmy wszystko tak, żebym była pewna, że wszystko rozumiem. Dziś nie czuję już obaw oraz bariery językowej, gdy muszę użyć języka francuskiego, na przykład podczas rozmowy telefonicznej czy podczas wizyty u lekarza. Kurs dał mi komfort swobodnego oraz poprawnego mówienia w języku francuskim. Jeśli jesteś osobą, która chce zacząć swoją przygodę z językiem francuskim od podstaw, a może już posiadasz pewny poziom i chcesz utrwalić trudniejsze tematy, szczerze polecam udział w kursie z HIBOU École. Dzięki niemu utrwalisz nie tylko mówienie, ale również pisanie i czytanie. Dzięki ciekawym tekstom, dialogom oraz innym formom nauki na platformie, nauka będzie czystą zabawą.